Bardzo się cieszę, dziękuję bardzo za udostępnienie e, możliwości nagrywania. Kochani, dzisiaj kolejna lekcja e, z cyklu Kurs Zmiany Nawyków Żywieniowych i dzisiaj lekcja numer cztery, czyli będziemy rozmawiać o bardzo fajnej rzeczy, e, które wszyscy kochamy, a szczególnie dzieci, e, a wszyscy jesteśmy łasuchami. Dotyczy to węglowodanów, inaczej cukrów, ale poruszymy też problem i wyjaśnimy sobie, co to znaczy indeks glikemiczny i dlaczego on jest taki ważny. Więc słuchajcie, zaczynamy słodką lekcję o węglowodanach i cukrach. Dobrze. Słuchajcie, co to są węglowodany i dlaczego są ważne? Są źródłem szybkiego, szybko przyswajalnej energii, odżywiają bezpośrednio komórki mózgowe, a produkty węglowodanowe mogą zawierać błonnik, witaminy, minerały. I e, dlatego są, są właśnie takie ważne, bo dostarczają nam podstawowe źródło energii. I węglowodany e, za, e, znajdują się w takich produktach jak kasze, makarony, ryż, pieczywo, płatki, otręby, czyli nie tylko e, cukierki i, e, i ten z, e, czysty biały cukier, który jest tutaj na ostatnim miejscu, ale również węglowodany to są warzywa, no, no i oczywiście owoce. To może niektórych zaskoczyć. Warto o tym pamiętać. Za chwilę dojdziemy, dlaczego, czym różnią się te kategorie, które zostały tutaj wymienione. Zwróćcie uwagę, że wszystkie węglowodany szybciej lub wolniej zamieniają się w organizmie w cukier prosty, tak zwaną glukozę. Pytanie brzmi, jak szybko to następuje? Jak szybko? I tutaj tkwi e, cały szkopuł, że węglowodany proste dają nam w krótkim czasie mnóstwo cukru przy niskiej wartości odżywczej. Tak? Mówimy o cukrze, czyli o tym prostym związku chemicznym, e, glukoza, która w komórkach naszych zamienia się w energię i jeżeli byśmy chcieli tutaj oczywiście zwiększyć naszą wiedzę, może kiedyś indziej, albo y, można to poszukać w internecie, jak glukoza w komórkach zmienia się na cząsteczki A T P, które w kolejności w mitochondriach zamieniają się w energię i napędzają nasze komórki. Nam wystarczy tylko tyle, bo to nas interesuje. Mówimy o prostym takim cukrze, tak? Natomiast węglowodany złożone dają nam minimum cukru w dłuższym czasie przy maksimum wartości odżywczej. Rozwiniemy zaraz ten temat.
Ile to jest sto gram cukru? Warto sobie uświadomić, bo często nie mamy pojęcia, ile tego cukru tak naprawdę w naszym otoczeniu i, i, i ile go tak naprawdę spożywamy. I sobie uświadommy, że jedna łyżka, łyżka, czyli taka od zupy, zawiera dwadzieścia gram cukru, a jedna łyżeczka to jest pięć gram cukru. Łyżeczkę określamy jako taką łyżeczkę od herbaty. To jest takie, takie zobrazowanie wartości i gramatury cukru w naszym, w naszej diecie. Tak? I teraz idąc dalej, węglowodany, węglowodany proste, zobaczcie, jest tutaj sporo takich przykładów. Na przykład pierwsza, pierwszy obrazek, czyli takie zwykłe bułeczki, chlebek, to są cztery gramy, cztery łyżki, łyżki, zobaczcie, na sto gram produktu, czyli tak naprawdę zobaczcie, że ta mąka, z czego to jest zrobione, nie tylko ten biały cukier, który sypiemy do, do takiego, do takiego, do takiego pieczywa, to wszystko, mąka i te wszystkie elementy zawierają, zawierają cukier i zamieniają się w ten prosty cukier. Zobaczcie, tutaj orzechy, znaczy tu są, to jest takie pieczywo typowo słodkie, ciastka. Tutaj są puree ziemniaczane, czyli ziemniaki, to też są cztery łyżki cukru. Zobaczcie, tutaj jest prosty, wydawało się bardzo fajny makaron, ale jeżeli on jest zrobiony z zwykłej mąki oczyszczonej, no to też zawiera bardzo dużo, dużo cukru. Tu popatrzcie, często mówi się o zdrowym ryżu, ale to też jest źródło prostych węglowodanów. Nie mówiąc już o tak zwanych zdrowych płatkach kukurydzianych, które dużo dzieciaków dzisiaj je i to są mocno reklamowane, to też jest niesamowita ilość cukru. A zwróćcie uwagę, sto gram produktu, tak, i to też jest węglowodan, też zawiera sporo, sporo objętości i nasyca nasz organizm, ale to jest tylko na przykład, zobaczcie, warzywa, tutaj kalafior, brokuła, kapusta, papryka. Tu mamy tylko, zobaczcie, śladowe ilości, to są zero przecinek dwie dziesiąte łyżki cukru. Fasola, groch, groszek konserwowy, ciecierzyca, różne elementy strączkowe, to jest jedna łyżka cukru. Nie wiem, czy smakowaliście kiedyś groszek zielony, polecam. Cudownie słodki, cudownie, a to jest tylko jedna łyżka cukru. No i oczywiście mogłoby się wydawać, że W owocach jest tego cukru bardzo wiele, ale to jest tylko zero przecinek sześć gram, zero przecinek sześć łyżeczki cukru, czyli niecała cała jedna łyżka. Ale zwróćcie uwagę, nie mówimy tu o soku, tylko zobaczcie, jest tutaj obraz pełnych, pełnych owoców. Za chwilę wrócimy do tego, dlaczego to jest ważne, żeby rozróżniać i mówić o całych owocach, a nie tylko o soku. Kolejna rzecz, którą warto pamiętać, to wiele osób widzą, wiedząc o szkodliwości nadmiaru cukru, stara się go unikać. Unikać słodkości i próbuje chronić przed nimi swoje dzieci. Jednak zdecydowana większość nie rozumie, że produkty mączne, ziemniaki i ryż są dokładnie takimi samymi prostymi węglowodanami, które przy minimalnej wartości odżywczej prawie w całości zmieniają się cukier, co pokazaliśmy na poprzednim, poprzednim slajdzie. Tu są zalecenia Światowej Organizacji Zdrowia, że mówi się o dziesięcioprocentowej części energii, którą powinniśmy otrzymywać z diety talerzowej i to jest dziesięć procent powinno być węglowodanów. Natomiast no, w dzisiejszych czasach te zalecenia, te zalecenia są jeszcze bardziej rygorystyczne i warto je stosować i unikać cukrów w ogóle, w tym sensie, że szukając, szukając produktów dostępnych na rynku, jak będziemy mieć lekcję o etykietach, zobaczycie, że nawet świadomie unikając cukru, który widzimy, który nam wchodzi w oczy, i tak tego cukru przyjmiemy do naszego organizmu dość sporo, bo będzie on ukryty gdzieś głęboko w innych elementach jedzenia, które przyjmujemy. A zobaczcie, jesteśmy otoczeni tym cukrem, bo to nie tylko ten cukier biały, który sypiemy, lub białe pieczywo, które kupujemy i wiemy, że ono jest typowym źródłem węglowodanów prostych, ale tutaj mówimy o takich elementach no, znanych jak landrynki, miód, syrop klonowy, żelki. To wiadomo, że wszędzie jest tego cukru bardzo dużo, ale zwróćcie uwagę na płatki śniadaniowe, ile to jest cukru, batony zbożowe, musli, wbrew pozorom też syrop, czy, czy jakieś kleiki, które z, z, zbrylają i sklejają poszczególne elementy ziarna w takim batonie musli, musli, to też jest bardzo często syrop cukrowy. Jogurty owocowe, bardzo często o smaku owocowym, nie zawierające owoców, a nawet jeżeli owocowe, to też tych owoców w całości jest ich bardzo mało, więc jogurt też zawiera sporo, sporo cukrów, nie mówiąc już o napojach słodzonych.
Tak, co dalej? Co nam się pokaże? Zobaczcie, że puste kalorie, cztery łyżki stołowe cukru w stu gramach. To jest niesamowite i te wszystkie produkty, które są po lewej stronie waszego ekranu, to wszystko są produkty o wysokim indeksie glikemicznym, który powoduje co? Choroby rozwiniętych narodów. A co to znaczy? Nadwaga, cukrzyca, choroby układu sercowo-naczyniowego. O tym mówiliśmy już wcześniej, wszędzie się to przewija, widzimy to u naszych sąsiadów, ludzi, których spotykamy na co dzień. Jak reaguje nasz, jak reaguje nasz organizm na wysoki poziom cukru we krwi? E, reguluje to taki hormon, który się nazywa insulina i zmniejsza poziom cukru we krwi. Taka jest jej zadanie. I insulina e, no, doprowadza, że e, i ułatwia gromadzenie cukru w mięśniach, zmusza komórki do zmiany cukru w tłuszcz. Jeżeli tego cukru jest za dużo i za wysoki poziom insuliny, jest ten proces, że, że w ten czas cukier nie jest przechowywany i on nie, nie daje się przechowywać w naszym organizmie w postaci cukru, tylko zamienia się w tkankę tłuszczową. I to właśnie powoduje, czy pomaga w tym procesie i, i on, i odpowiedzialna jest za to insulina. A insulina też gromadzi tłuszcz w komórkach tłuszczowych jako rezerwuar energii. Dopiero z tłuszczu organizm sobie to rozkłada na elementy cukrowe i dalej na cukier, na glukozę, glukozę na A T P i to dalej z, zasila, zasila nasze komórki. Można by tutaj dłużej o tym rozmawiać. Właściwie wszystkie elementy odżywcze, tłuszcze i białka również po części są rozkładane na te elementy proste, część jako budulec, tłuszcze na przykład też jako, jako też rezerwuar naszej energii, ale o tym będziemy rozmawiać. Że to wszystko, te wszystkie elementy i tak gdzieś tylko inne są za to odpowiedzialne hormony. Natomiast wybór produktów, jakie, jakich dokonujemy i wybór rodzaju węglowodanów, które kładziemy do naszych ust i dostarczamy naszego organizmu, może powodować różne, różne reakcje naszego organizmu i to powoduje do określonych rezultatów, które się dzieją w naszym organizmie. Jedne powodują węglowodany, powodują szybkie ponowne uczucie głodu, przyrost wagi, starzenie się i choroby, przyrost tej niedobrej tkanki tłuszczowej, a niektóre, niektóre węglowodany powodują obniżenie wagi i przyczyniają się do budowy naszego zdrowia. Dlaczego się tak dzieje? Wszystko zależy od tego, jakie, jaką Jakiego rodzaju ten węglowodan jest. Jeżeli on będzie prosty, no to będzie powodował silną reakcję insulinową, o czym żeśmy rozmawiali, że nadmiar tego cukru zmieni się w tłuszcz. Natomiast węglowodan złożony powoduje słabszą reakcję insulinową. To nie jest taki gwałtowny wysyp insuliny, rozkłada się to w czasie, a czas gra tutaj dosyć dużą rolę, bo dzięki temu nasz organizm zaczyna pobierać cukier nie tylko z węglowodanów, które wchodzą do naszego organizmu, ale również z, z tego rezerwuaru energii, którym jest tłuszcz. I w ten czas tą energię musi organizm, który potrzebuje do życia, do działania, do pracy, no, zaczyna czerpać z rezerwuaru i z takiego magazynu, którym jest tkanka tłuszczowa, a o to w dużej mierze dzisiaj nam przecież chodzi, bo tego nadmiaru tkanki tłuszczowej w organizmie mamy bardzo wiele. Aby rozróżnić, jak, jak sobie segregować i, i świadomie wybierać produkty, które zawierają ten dobry, dobry węglowodan, czyli ten bardziej złożony, no posługujemy się tablicami glikemicznymi, czyli każdy produkt, który ma, to już jest przebadane i sprawdzone, w jaki sposób nasz organizm reaguje na poszczególne produkty i one są umieszczone w tak zwanej tablicy z indeksem glikemicznym. Bardzo często wiele produktów ten, na etykietach ten indeks glikemiczny ma podawany. Natomiast jeżeli nie, to nie ma problemu. Internet zawsze mamy pod ręką, możemy sprawdzić, który, jak klasyfikuje się ten nasz produkt na wysokości indeksu glikemicznego. A indeks glikemiczny pokazuje, jak szybko dany produkt powoduje podwyższenie poziomu cukru, cukru we krwi i reakcję insulinową trzustki. Tak? Tak określamy, definiujemy indeks glikemiczny. Indeks glikemiczny dzieli się na takie elementy i na takie trzy kategorie. Wysoki, co powoduje, czyli jeżeli ten indeks jest siedemdziesiąt i wyżej, dochodzi do stu lub nawet niekiedy, ale chyba sto to jest najwyższy indeks glikemiczny, ale od siedemdziesięciu do stu jest to szybka reakcja insulinowa i ten, ta nasza, ten nasz organizm jest, jest w ten czas mocno atakowany, wielki, duży wysyp, nadmiar tego typu produktów, no nie jest w stanie szybko być zużyty w naszym organizmie, więc jeżeli ten nadmiar tego cukru się pojawia, tego prostego, który powstaje z produktów wysoko, znaczy się o wysokim indeksie glikemicznym, łatwo się zamienia w glukozę, natomiast nadmiar, nadmiar tego cukru zamienia się w tkankę tłuszczową. Chyba że jesteśmy na jakimś maratonie, gdzie mocno obciążamy organizm, potrzebujemy bardzo krótkiej drogi wymiany jedzenia na energię w naszym ciele. W ten czas oczywiście te cukry proste powodują skrócenie tego czasu reakcji i uzupełnienia energii w naszym organizmie, ale umówmy się, większość naszego czasu jednak spędzamy na wysiłku, czy na naszej pracy, czy na naszym działaniu raczej niezbyt intensywnym i te, ten czas dostępu do energii nie jest taki, jest raczej wydłużony, nie potrzebujemy w szyb-, szybkim tempie dużej ilości energii, raczej małymi porcjami i w ten czas warto wybierać ten niski indeks glikemiczny, który jest klasyfikowany poniżej pięćdziesięciu punktów i to jest w ten czas gwarancja, że przez długi okres czasu małymi krokami insulina rozkłada ten, ten produkt i dostarcza tyle energii w równym czasie, wiecie, jak dobrze naoliwiony i dobrze działający układ wtryskowy w samochodzie, że w ten czas małymi porcjami mamy cały czas energię i w bardzo dobrym, dobrej kondycji i, i wytrzymałości nasz organizm działa. Natomiast średni, średni umiarkowana reakcja insulinowa, czyli ten średni poziom indeksu glikemicznego warto stosować w momentach, kiedy mamy jakieś takie spadki energii, potrzebujemy chwilowo przyspieszyć dostarczenie, bo czujemy jakieś, jakąś senność i, i takie tak zwane przymulenie. W ten czas warto sięgnąć po właśnie banana, jakieś pieczywo pełnoziarniste, czy na przykład rodzynki, które mają sześćdziesiąt cztery, jakiś owoc. To w ten czas dosyć szybko jesteśmy w stanie uzupełnić tą energię, więc wniosek z tego jest prosty i moja sugestia, żeby raczej koncentrować się na niskim poziomie indeksu glikemicznego i większość produktów spożywać o niskim indeksie glikemicznym, sporadycznie stosować średni indeks glikemiczny, natomiast w codziennym życiu produkty o wysokim indeksie glikemicznym generalnie wyeliminować, chyba że jesteście na maratonie Jesteście już u, u kresu sił i w ten czas no, potrzeba takiego szybkiego dopalacza, tak? Iść po prostu na skróty. W ten czas jak najbardziej można użyć prostego cukru, e, czekolady, e, nie wiem, białego pieczywa, które e, na skróty dopali nasz organizm. Ale wiecie, no ile razy byliście w takiej sytuacji, że byliście u kresu sił na jakimś maratonie, czy ciężkiej pracy w ogrodzie, nie wiem, rozładowaliście wagon węgla? Nie sądzę. Dzisiaj człowiek bardziej pracuje jednak umysłowo i przed komputerem, więc potrzebuje małe dawki, ale ciągle, tak? Małymi dawkami, więc niski indeks glikemiczny jest jak najbardziej wskazany. Aby być zdrowym, chudnąć i kontrolować wagę, wybierajmy więc produkty o niskim indeksie glikemicznym i wysokiej wartości odżywczej, a unikajmy produktów o wysokim indeksie glikemicznym i niskiej wartości odżywczej. Jakiego to są rodzaju i co wpływa na indeks glikemiczny, jakiego rodzaju to są produkty, o tym zaraz. Natomiast na pewno na indeks glikemiczny, na jego wysokość wpływa stopień przetworzenia, ugotowania. Czym większy stopień przetworzenia, tym ten indeks glikemiczny też będzie wyższy. Stopień rozdrobnienia pokarmu, czyli zwróćcie uwagę, że wszelkiego rodzaju drobne, pokrojone pokarmy też powodują, że ten indeks glikemiczny wzrasta. Obecność błonnika, o czym będzie osobna lekcja, dlaczego jest tak ważny, obniża ten indeks glikemiczny, jest bardzo pomocny. Błonnik jest węglowodanem bardzo złożonym. Temperatura, czas spożywania posiłku też. Czyli czym dłużej spożywamy, czym dłużej żujemy posiłek, tym powodujemy też obniżenie indeksu glikemicznego. To może nie jest taka <laughs> oczywista sprawa, ale zwróćcie uwagę, jak dłużej żujemy, dłużej niam, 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 przetwarzamy ten produkt w naszych ustach, tym czujemy się bardziej nasyceni, bo to też jest, jest wiele tego, wiele procesów, które na to wpływa, ale, ale również obniżamy przez to indeks glikemiczny. Słuchajcie, i oczywiście są różne produkty i można, można szukać ich i próbować włączyć do, do swojej diety. Natomiast najprostszym chyba i sprawdzonym, przynoszącym bardzo dobre rezultaty jest zastępnik posiłku przygotowany przez naszego dostawcę Herbalife. I zwróćcie uwagę, że on jest tak skonstruowany i bierze pod uwagę te wszystkie elementy, bo jego indeks glikemiczny jest tylko trzydzieści. Czyli tak naprawdę, mimo że jest przygotowanym produktem o technologicznie bardzo zaawansowanym, ale odpowiada to nisko przetworzonym produktom które warto, warto stosować i warto wprowadzać w własną, we własny plan odżywiania. Takim elementem, który generalnie powoduje, że nasz organizm nie wytwarza i powiedzmy może nie wytwarza albo nie reaguje tak mocno wysypem insuliny i raczej jest takim, taką oliwą na wzburzone morze dla trzustki, to jest stosowanie, stosowanie błonnika albo w formie tabletek, albo jeszcze lepiej w formie naszego napoju błonnikowego dodawanego do koktajlu, albo można spożywać go samodzielnie, albo dodać do soku. W dowolny sposób warto go stosować i mieć w zanadrzu, bo niestety dzisiaj sposób produkcji, większość produktów na naszym talerzu jest na tyle przetworzony i oczyszczony z błonnika, że jest to niestety duży problem, aby w odpowiedniej ilości dostarczyć ten produkt do naszej, do naszego organizmu, na nasz talerz. Warto skontaktować się z, ze swoim trenerem, przeanalizować nasz program odżywiania i naszą dietę, czyli sposób zagospodarowania talerza, czy rzeczywiście mamy wystarczającą ilość tych, błon-, tych błonnika i, i węglowodanów złożonych, czy może warto uzupełnić je w formie suplementacji. I na pewno trener będzie wiedział, jak, jak to zoptymalizo-, zoptymalizować, na co zwrócić uwagę, jak ustawić swój program odżywiania. I słuchajcie, to tyle na temat węglowodanów i wpływu indeksu glikemicznego i czym jest indeks glikemiczny, jak rozróżnić węglowodany. Natomiast następna lekcja będzie bardzo ciekawa, zresztą jak każda, będziemy mówić o metabolizmie. Często się wydaje, że ojej, z wiekiem mamy spowolniony metabolizm, albo że chcemy ten, że różne lekarstwa albo choroby spowolniają metabolizm, albo zastanawiamy się, cholipa, jak podnieść ten metabolizm, czym to się je, jak to się je i czym jest metabolizm, jak można na niego wpływać, jak go po prostu też liczyć i w jaki sposób układać nasz program odżywczy pod kątem metabolizmu, jak on wpływa na nasz organizm i nasze rezultaty, które chcemy osiągnąć. Także słuchajcie, bądźcie czujni, obserwujcie kanał, zobaczcie, kiedy będzie następna lekcja i zapraszam na, yy, za tydzień na lekcję o metabolizmie. Na dzisiaj bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Jesteście zawsze o ten krok dalej do osiągania wspaniałych rezultatów. Do zobaczenia.